Pola's show in the world. Moje plany wielkie jak wieżowce w centrum. Byle w górę, nie oglądam się w lusterku. Nie, to jest moja szansa, wiem, że los mam w ręku. Odkąd odpisał mi Friz, idę w to bez lęku.
Skakujemy dzisiaj wszystkich, pokazujemy, że my potrafimy.
Postaramy się, żeby widzom tutaj nie zrobić złego oglądania, tylko przyjemny kontencik gotowany.
Tak. Teraz e, musimy z Polą e, zobaczyć, zerknąć na przepis, jaki mamy i generalnie...
No kurde, kurde. Dzisiaj gotujemy na poważnie i ja jestem szach szefem kuchni.
Nie.
Karol, pierwszy step. Proszę tutaj na tym boczku. Ziemniaki obieramy.
Jednego ziemniaka muszę obrać, bo mi tak chat G P T powiedział, czy wystarczy.
Nie, o. My zaczynamy teraz robić ciasto i...
Patrz to! Pola! Pola!
Brawo, Karol! Potrzebujemy do ciasta tak. Mąki pszennej, gorącej wody, jedna łyżka oleju i szczypta soli.
I co ja mam teraz robić, jak obrałem?
Zacznij już farsz robić, czyli e, ziemniaki, twaróg.
Ale coś nie...
Musisz się teraz ugotować. No Karol! Ej, Karol mnie się nie słucha w ogóle.
Ugotuję, ale...
Ugotuj, proszę cię, bo mm, to miała być fajna, y, fajna kuchania. Mamy tam w szafeczce.
Ej, naprawdę, mieszkałem w tym domu piąty miesiąc, a ja nic nie wiem o tym domu.
Dzisiaj Karol się źle czuje i jakby nie, nie, nie hejtujcie go.
Ale to naprawdę... To jest nawet usprawiedliwienie, że ja, ja powinienem wiedzieć, co gdzie jest.
Nie, ale chodzi o to, że się źle czujesz i może nie masz tyle energii, co na każdym odcinku, ale mam nadzieję, że widzowie by to zrozumieli. Jej, Karol!
Ej, dobrze to...
Udało się!
Ej, serio, git jest moim zdaniem.
Ej, jestem taka dumna.
Pola, szacunek.
Jezu!
No, to wygląda jak legitne ciasto na pierogi.
Połóż, połóż, połóż.
Ci powiem tak, może nie polubię po tym y, odcinku gotowania, ale na pewno będę mniej zrażony do niego, bo...
No i do tej pary w gotowaniu, nie?
Właśnie.
Musimy wyciąć pięć takich i już możemy sobie to wyciąć, więc proszę.
Mo mogę jedno?
No właśnie chcę, żebyś ty pierwszy to zrobił.
Mogę?
No tak.
Dzięki, dobra.
Ty pierwszy to zrób.
Jest!
Karol!
Nice!
Pięknie!
Ej, czuję się, jakbym miał pięć lat i z mamą wrócił. Wow, pięknie, synu, brawo!
Brawo, Karol!
Zobaczymy, czy dobrze ugotowałem ziemniaki. Czy raz czy mi się udało dobrze ugotować ziemniaki. Idealnie! O, człowieku! Przecież tego lepiej się nie dało zrobić. Pola, ja cię naprawdę uwielbiam. Jako osobę, personę, człowieka. Naprawdę cieszę się, że poznałem kogoś takiego w życiu jak ty. Teraz bez żartu mówię, serio się cieszę, bo my sobie żartujemy cały czas w forbeczkę, ale teraz naprawdę.
Nie. Ale ja nie wiem, kiedy ty mówisz naprawdę, a kiedy pod film.
Dziękuję, ale teraz, teraz mówię naprawdę. Dziękuję, że pojawiasz się w moim życiu.
Karol, no ja też tobie dziękuję, bo jestem wdzięczna, że jesteś w moim życiu. Tylko że ja to mówię z serca serio.
No i a myślisz, że ja nie?
Nie wiem właśnie. Na pewno miesiąc temu pomyślałabym, że serio.
A teraz co się zmieniło?
Właśnie.
Pola smaży tam dobrą cebulę, a ja tutaj w farszu mam bólę.
Dużą bólę.
Yo.
Ale mnie nogi bolą, bo stoję cały czas przy tym blacie. Nie mów tego swojemu tacie. Kurde, to musi wlecieć, bo to było dobre. Bryta, było to dobre?
No.
Generalnie czuję atmosferę. Ja pierdzielę, święta!
Święta!
Dobra, pierwsze pierogi kroimy w życiu. I co to rękoma?
Tak, rękoma wkładasz, wkładasz tu i robisz...
To jeszcze umyję przed.
Y, ja ci mogę pokazać. Jak masz takiego pieroga, to bierzesz tak.
No.
Tak.
No. Ja pierdzielę, ej, przecież to Pola jest banger generalnie. To jest mój pierwszy pieróg w życiu, może nie jest idealny, ale...
Pięknie.
Nic?
Tak.
Ja pierdzielę, ej, to w sumie nie jest takie złe gotowanie. Patrzcie to, przebitka na piękne pierogi ulepione. Zarąbiście wyglądają, moim zdaniem bardzo dobrze.
Eee!
Nie no, nie ma lipy. Gener- generalnie tylko dwa się rozwaliły.
Eee! Proszę zobaczyć, jakie piękne. Potem jeszcze damy je na patelnię i tamte prawdziwe też damy na patelnię i zobaczymy, które są